Siemaneczko, z tej strony Michu pięćdziesiąt sześć, nagrywamy dziś odcinek z drugiej z Brawl Starsa. Nagrywamy drugi odcinek z Brawl Stars. Fajnie, w klubie zobaczymy, co się dzieje. Mam dzisiaj dużo energii, szkoda, że ludzie odłączają, ale możecie dołączać do naszego, do naszego tutaj klanu. Zespół Michała. Ktoś gra, gra, moi widzowie, ale dzisiaj nie na tym polega, że będziemy grać z widzami, tylko gramy znowu B. Chcę wbić na niej piętnastą rangę. Zobaczymy, kiedy byli moi widzowie. O Jezu, neta. O dobra. E, wszyscy byli godzinę temu, jeden był dwadzieścia godzin temu, też, też dobra. Pio był godzinę temu, dlatego gramy nią. Wpadajcie na ten kanał i subskrybujcie i lajkujcie ten kanał. Jak dobijemy trzydzieści subskryp- subskrypcji, będzie zarąbiście. Brakuje nam jednej subskrypcji do trzydziestu. Dlatego proszę, dajcie subika. <laughs> Dajcie subika. Bo ten kanał y, będzie zarąbisty, jak będziemy mieli trzydzieści subków. Wychodzić! Won! Co ja zrobiłem? O Jezu, lagi. My lagi. My lagi. O Jezu. Chodzę, kurde, yy, szłem jakbym nie wiem co. Przepraszam za lagi, ale to nie moja wina. Tutaj mam znajomych. Czekajcie. Nie, zaproszenia też nie, dobra. Yy, Dawid i ten. Gramy w solo. Dobra. Gramy w solo, może teraz nie będzie lagowało, by było dobrze. No, żeby nie lagowało. Sam początek laguje. Jezu. A! One! One! Wyjdź! Jest! trzydzieści hapsów. O Jezu, jakie lagi. Czemu? Jest głupie na odcinku lagi. Hmm. Jezu. Lagi!
No nie mogę chodzić! Giń! Won! Giń! E! Z takimi lagami jak ja wygram, to ja nie wiem jak. Ja nie mogę... Nie, ja na chwilę się nie ruszam. Sama postać mi się rusza. A nie, no ja umrę. Z takimi lagami to się nie da grać. Bym wygrał, tylko takie lagi, no. Trudno. Po prostu trudno. Kurde. Jak tak z laba, jak mam tak z lagami grać, to mi się nie chce grać. Jaką będzie nagroda? E, dobra. Porobimy chyba misję. Zrobimy na poko misję, jak w ogóle się uda, bo wątpiewam, żeby się udała w tym odcinku. Bo to takie lagi. No na serio, na serio nie, dobrze mi nie władowało lagi. Teraz nie, ale zaraz będą. Nie! Co za chamstwo! Oddawaj! Nie, ja cię nie przepuszczę. Nie, ja będę się leczył. Chodź tu. Ha, ty, ty, ała. Nie, zostaw mnie. Ha, cienias. Ta, tara, tara, ała, ała. Ta, tara, ta, ta, ała, ała. Lecimy, nikogo nie zabijemy, bo jestem Poko, który nie ma... Jak ja nie mam żadnych cubów, to jak ja mam wygrać? Powiedzcie mi. Jeszcze Poko mam wygrać bez żadnych cubów. Zaraz y, ten, zaraz będzie cięcie. Chwila. Tamten mecz wygrałem, plus osiem. Yy, raczej yy, byłem drugi. Tamten mecz byłem drugi, bo musiałem iść na chwilkę. Dlatego zagramy jeszcze raz solo. Zagramy jeszcze raz solo. Nikogo nie zabiliśmy, bo się nie dało. Jak zawsze. Chodź tu, no dawaj. Kurde. No. Nie. Nie bajaj. Ja nie umrę tak szybko. Nie. Nie. Prawie. Umarłem. Szczęście mi dopisało chyba kiedyś, ale w skrzynkach mi nigdy nie dopisze. No no.
Dobra, biorę. Dobra. Uciekaj z krzaków i bierz kolejną skrzynkę. No chodź, dawaj. Chodź. Dawaj. O kurde! Skąd miałem poje... Skąd miałem wiedzieć, że Edgar z takimi kiełbami przyjdzie i przyjdzie i mnie zadupi. Nie, nie zrobię tego dzisiaj zadania. Pogram se... Yy, pogram se po prostu B. B. To jest już drugi odcinek z Brawla. Może będzie ich takich bardzo, bardzo, bardzo dużo, ale nie sądzę. Może po jakimś czasie będę coś innego nagrywał. Może po jakimś czasie. Albo wrócimy do mini footballs. Co chcecie bardziej, Brawla czy mini footballs? Bo mi się wydaje, że mini footballs, bo to dopiero pierwszy odcinek, a tamte nagrywaliśmy sześć i tam bardzo dużo się działo. Ja mogę go rozkruszyć w raz dwa. Wyjdź, wyjdź, wyjdź. O nie! Tam jest Nita, ona może tu zaraz przyjść. Won! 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 Nie no, misiek mnie pokona. <laughs> Jak takiego bota. Nara. Dobra. Lecimy dalej. Hmm, ktoś może być w krzakach? Sądzę. Mm. Chcesz trade'a? Chcesz trade'a? O ty chamie jeden! O, tam ktoś jest chyba. A! Nie tu! Plus sześć. I tak dobrze. Ale to nie miało tak wyjść, że mnie zabiją w pięć sekund, to gram Edgardem. Jak oni mnie tak powalają Nitą Edgardem, to ja kurde gram Edgardem. Po pięciu sekundach. Umarłem w pięć sekund. Ale powinienem coś tam zdziałać. Lecimy. Tara ta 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 ta. Lubię Edgarda, bo jak ktoś go bije i ktoś ma e, bardzo mało bije, no to wtedy może go załatwić, bo jeszcze mu H P się leczy. Idę po tego typa, bo... A nie wiem czemu. Ha, bo! Mówiłem e, bo i jest bo. Ła. Ła, ła, ła. Biją mnie. Biją mnie. Ha, wygram z nim. O kurde.
Ha! Jeszcze bym z bólem wygrała, ale muszę odleczyć se hapsy. Chodź tu! Dobra, nara. Nie żartuję, jeszcze tu postoję. Chodź tu! Chodź! Hangard! Chodź tu! Nie, nie, nie. Jak w krzakach jest, to ja też. Ja nie wolę wchodzić w te krzaki, bo one... Ich jest za dużo! Czemu ja nie wziąłem postać, która rozwala krzaki? Ta, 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 ta. Kurde. To jest głupie jednak. Dobra, Edgardzik. Raz plus sze-, plus pięć albo plus sześć. Jeszcze jedna rundka i koniec odcinka. Nie wiem, bo takie po dziesięć, po jedenaście, po dziesięciominutowe będą. Więc trochę tych y, odcinków będzie, żeby coś uzbierać. No. I jeszcze live'y będę robił, dlatego nie dziwcie się, czemu będę miał o parę, o parę stów, o ten, o, pa, o parę puszek więcej. Bo ja gram z widzami. Likę. No. I czte, czterech moich fanów mnie zasubskrybowało na tym kanale. Dlatego wy też możecie dać subika, bardzo polecam. Chodź tu! Jezu. Wracaj tu! Na, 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 na. No chodź tu. Nie, dobra, jak mam mniej H P, to nie, nie, nie przyjdę do niego, bo on wtedy mnie zabije w pięć sekund. Ja wlecę na niego. Ciu! Jezu! Gdzie on jest? A, ti, ti, ti. O fuck. Pff, pff, pff. Tyle osób to chyba nie. Dobra. Na ten odcinek to koniec. Koniec na ten odcinek. Yy, malutko wbiliśmy dzisiaj pucharów, ale jutro będzie kolejny odcinek, dlatego do zobaczenia do kolejnego odcinka i cześć, trzymajcie się i cześć.